Cześć! Jeju, czego ja tak się przywitałem? Nie wiem. Jak zwykle, tradycyjne, niedawno, niedawno, nie, no, niedawno. Nie byłem dawno, przecież niedawno testowałem hałwę. O co chodzi? Co, co ze mną jest? Dobra. Nieważne, gramy o... O, o kurczę. Czekajcie. O, o, okej. Dobra, cztery stówy. Proszę. Skasowej. Siphon Coffee. Co to jest? Nie chcę wiedzieć, co to jest. Okej. Zrobiłem? Tak. Łatwe. Mleko odblokowałem, a jestem kozakiem. Dobra. Almond milk. Bo jestem kozak. Od razu kupuję najdroższe. Stać mnie, no to kupuję. Milky Way. Milky Way? Ty, tam jest John Wick. Znaczy, no, taki dziwny John Wick, ale John Wick. Lactose free. Proszę. Co ty się tak cie... O, Kodzikson masz? Proszę bardzo. To jest mój dru... To jest mój drugi... Something cool. Dobra. Nie umiem pisać na telefonie, ale może da rady. Okej. To jest krzesło, nie wa. Wow. D.
The best. Co to? Okej, wróciłem. Jakby coś, to nic tutaj nie było. O, takie buty. No, ja jestem ciężki w strzelaniu. Proszę bardzo, masz tam piękny napis. Green penalty. Karny, tak? Rzut karny. O, dobra, to zaraz strzelę. To John Wick. Sorry, John Wick. Wiem, że mnie zastrzelisz. Ale odmówię ci. Co żeś się rozpłakał? Co żeś się... Co się cieszysz? Co się cieszysz, jak głupia jakaś? Sorry, przepraszam, że tak mówię, ale ona strasznie dziwnie wygląda, jak się tak cieszy. Dobra, kodzik ma doska. O co chodzi? Te reklamy. Okej. Dobra, nabieramy lód. Jestem w tym ekspertem. Jak widać, naprawdę dużo nabrałem lodu. Na raz wystarczy. Od razu. Okej. O, wysypało mi się, spoko. Dobra, wycinamy teraz tor-, torcik. Okej. Ciach. Idealnie. Ja mam taki specjalny nóż, jak widać. On przecina takie w pół, w, takie jakby widzicie. On, on takie jakby prze, z przerwami przecina. On jest specjalny. Nie wygląda, jakby był specjalny. Co się z tym ciastkiem stało? O, masz. Dobry deser. Znaczy nie deser. Co ja gadam? Dragon drink. Okej. Dobra. Zamierzam. To! To! Taką kawiarnię. Albo taką kawiarnię. Nie patrzcie się na tą cenę. Wrócę wam... Co? E, co tam jest tu za billboard? Tam widzicie za tym żółtym... Rad Dad? Okej. W drugim odcinku to spokojnie zrobimy. Zrobimy takie coś. A dzisiaj to pierwsze, ko-, pierwsze kawy robimy. Okej. Jeszcze tobie espresso zrobię i kończę odcinek.
Passion fruit. Po co ja kupiłem ten dragon? Jaką ona ma twarz? Ona wygląda jakby...
Visa card.
Nieważne. Czekaj. They used to call me... Dobra. I tak się bardzo znam na angielskim, że wy nawet nie wiecie. Dobra, to jest Riley i tyle. Pięknie. Dobra. Coconut. Czekaj. Ice. Proszę. Guava. Co to jest? Coconut. Coconut i pineapple. A to później. To to. A co to za sos? Wylewamy. No i kolejna reklama się ma.